Witam Was, z tej strony Bartek, zapraszam na recenzję Huawei P10. I zaczynamy jak zawsze od wykonania urządzenia. Grubość obudowy P10 jest to 7 mm, mamy również wagę 145 gramów i w połączeniu z ekranem 5,1 cala można powiedzieć, że ten smartfon jest naprawdę dość kompaktowy jak na najnowsze flagowce i myślę, że tutaj obsługa ekranu przy pomocy jednej dłoni jak najbardziej wchodzi w grę. Jeśli chodzi o wersję kolorystyczną, która trafiła do mnie na testy, jest to wersja Dazzling Blue, czyli wersja niebieska i tutaj nie będę ukrywać, że jest to wersja kolorystyczna, która najbardziej przypada mi do gustu. Według mnie wygląda ona naprawdę, naprawdę świetnie. Na co warto zwrócić uwagę, to to, że na pleckach, na ramce znajdujemy aluminium. Jeśli chodzi o tą wersję kolorystyczną, jest to aluminium, które z tyłu ma taką dość charakterystyczną teksturę, która wydaje z siebie dźwięk, jest taka dość mile chropowata w dotyku. Nie zbiera to jakoś mocno zarysowań, takich mikrorysek, natomiast po egzemplarzu testowym widzę, że takie głębsze zarysowania niestety tutaj mogą powstawać i wtedy niestety ten ładny kolor niebieski będzie się tutaj zdzierać, więc tą kwestię na pewno miejcie na uwadze. Materiał ten jakoś mocno się nie brudzi, natomiast jednak biorąc pod uwagę to, że kiedy przełożyłem tył tego smartfona do światła, już niestety jakieś takie smugi było na tym materiale widać i myślę, że wersja na przykład czarna P10, która już nie ma tej charakterystycznej tekstury z tego co wiem, już niestety tych zabrudzeń może zbierać bardzo dużo i te zabrudzenia wtedy będą niestety widoczne. Jeśli chodzi o lewą krawędź P10, znajdujemy tutaj slot, jest to slot hybrydowy, który pozwala nam wybrać, czy chcemy, aby był to smartfon Dual SIM w połączeniu z dwiema kartami nano SIM, czy chcemy również, aby był to smartfon obsługujący jedną kartę SIM, a także kartę microSD, tak więc tutaj mamy na pewno wybór. Sama ramka również, jeśli chodzi o tutaj przednią część, jest wzbogacona, zwróćcie uwagę o takie fazowania, one również w tym wypadku w wersji niebieskiej jest takie też dość jasno niebieskie, bardzo ładnie kontrastuje z resztą obudowy. Natomiast podejrzewam, że oczywiście kiedy z bliska bym się przypatrzył ku tym fazowaniom, temu fazowaniu dookoła wyświetlacza, to już bym zaobserwował jakieś mikroryski na tym elemencie, tak więc tą kwestię na pewno trzeba mieć tutaj na uwadze. Jeśli chodzi o nowe rozwiązania w stosunku do P9, to na pewno przeniesiono skaner linii papilarnych z tylnej części tego smartfona na przednią część. Według mnie jest to rozwiązanie jak najbardziej na plus, ponieważ kiedy jedziemy na przykład samochodem i chcemy szybko, mając telefon w uchwycie, odblokować nasz smartfon, to jest na pewno dużo łatwiejsze kiedy mamy skaner linii papilarnych na przedniej części naszego smartfona. Sam skaner linii papilarnych działa naprawdę świetnie. Wystarczy, że przełożymy nasz palec. Zwróćcie uwagę, że to się dzieje dosłownie natychmiast. Nie ma to znaczenia, pod jakim kątem przełożymy nasz palec. Dosłownie wystarczy delikatnie musnąć tą płytkę czytnika linii papilarnych i naprawdę to wszystko dzieje się tutaj natychmiast. Tak więc jeśli chodzi o precyzję, jeśli chodzi o szybkość działania, tutaj jak najbardziej ogromny plus. Generalnie jak to przystało na urządzenie od Huawei. Natomiast nowym rozwiązaniem przy okazji P10 jest to to, że możemy wybrać, czy chcemy mieć przyciski nawigacyjne umieszczone na ekranie, czy chcemy, aby skaner linii papilarnych pełnił taką funkcję płytki dotykowej, która również umożliwia nam zamienienie po prostu przycisków nawigacyjnych ekranowych właśnie na obsługę przy pomocy tej płytki dotykowej umieszczonej pod ekranem. Do tego mamy oczywiście specjalne ustawienie, jeśli chodzi o ustawienie systemowe. Jest to zakładka klawisz nawigacyjny. I możecie zwrócić uwagę, że mamy dwie możliwości ustawienia. Możemy ustawić, czy te przyciski mają być po prostu ekranowe, czy ma być po prostu to realizowane poprzez obsługę, poprzez skaner linii papilarnych. Jeśli chodzi o gesty, przycisk wróć to jest tak naprawdę jedno takie tapnięcie na płytkę dotykową, natomiast jeśli chodzi o powrót do ekranu domowego, w tym wypadku musimy dłużej przytrzymać palec na tej płytce. Jeśli chodzi o przejście do ostatnio otwartych aplikacji, możemy przesunąć w prawo po tej płytce, a także w lewo, z tego co zauważyłem, również ten gest w tym wypadku działa. Natomiast wielokrotnie, kiedy ten skaner był troszeczkę zabrudzony od odcisków palców, niestety zauważyłem to, że chcąc przejść do po prostu przycisku wróć, czyli jeden raz nacisnąłem na tą płytkę, często niestety przechodziłem w tym wypadku do ostatnio otwartych aplikacji, to nie było w tym wypadku do końca wygodne. Natomiast możecie również zapytać w tym wypadku, jak przechodzi się do Google Now, ponieważ zazwyczaj było to przeciągnięcie od przycisku Home do góry, natomiast w tym wypadku wystarczy, że przeciągniemy w ten sposób, zwróćcie uwagę, i w tym momencie powinniśmy przejść do Google Now. Przednią część P10 stanowi szkło Gorilla Glass 5. Nie zauważyłem tutaj, żeby to szkło było jakoś specjalnie szkłem 2,5D. Może tutaj na rancie no, delikatne tak jakby zakrzywienie, natomiast nie wiem, czy to jest powód oczywiście padania światła, czy rzeczywiście tak jest. Można uznać, że jest to po prostu ekran płaski bez żadnych zakrzywień. Niestety pewnym niedopuszczalnym rozwiązaniem według mnie jest to to, że szkło przednie nie ma powłoki oleofobowej. To jest niedopuszczalne, jeśli chodzi o flagowy smartfon, tym bardziej tak dużego producenta, jakim bez wątpienia jest Huawei. No i niestety generalnie ten ekran, to szkło przednie brudzi się od samego patrzenia. Często jest to ciężko doczyścić, te smugi są wszechobecne po dosłownie paru minutach używania samego urządzenia. Nie wygląda to zbyt estetycznie. Również z tego, co zauważyłem, to to, że samo przesuwanie palcem po ekranie jest utrudnione za sprawą tego, że on aż tak bardzo się nie ślizga z powodu braku powłoki oleofobowej.
Oczywiście podejrzewam, że kiedy kupicie nowy ten smartfon, będzie tutaj w zestawie jakaś po prostu fabrycznie naklejona folia ochronna, natomiast według mnie to nie jest żadne rozwiązanie i brak powłoki oleofobowej to jest naprawdę ogromne niedopatrzenie. Co należy zaliczyć na plus, to to, że z przodu w lewym górnym rogu znajdujemy diodę LED do sygnalizowania nieodebranych powiadomień. Przechodzimy do omówienia ekranu 5,1 cala. Jest to ekran IPS Neo, rozdzielczość Full HD, czyli 1920 na 1080 pikseli przy zagęszczeniu 432 pikseli na cal. Sam ekran pokrywa w tym wypadku około 71% przedniej części tego smartfona. Niestety, jeśli chodzi o P10, nie mamy już takiego nowatorskiego rozwiązania, jak wprowadził Samsung, jak wprowadziło LG, czyli oczywiście zupełnie nowe proporcje ekranu, zupełnie nowe rozwiązanie w postaci tego, że ekran pokrywa prawie całą przednią część naszego smartfona. Tutaj można powiedzieć, że w tym wypadku Huawei zachował się bardzo zachowawczo i tak naprawdę nic nie zmieniając w stosunku do P9, ponieważ tutaj te parametry są jak najbardziej podobne. No i również ponad ekranem, a także pod ekranem zwróćcie uwagę, że ta ramka rzeczywiście jest w tym wypadku dość gruba. Natomiast do samej rozdzielczości nie mam żadnych zastrzeżeń. Wszystko na tym wyświetlaczu, na takiej przekątnej Full HD naprawdę w zupełności wystarcza. Wszystko jest naprawdę doskonale ostre, doskonale odwzorowane. Również muszę Wam powiedzieć, że odwzorowanie kolorów stoi tutaj na flagowym poziomie. Mamy doskonałe poziomy jasności, tak więc nawet w dość mocnym nasłonecznieniu jesteśmy w stanie komfortowo używać tego smartfona. Tak więc pod kątem ekranu naprawdę w tym wypadku nie mam się jakkolwiek jak przyczepić. Natomiast mogę się przyczepić jedynie do tego, że niestety nie ma tutaj żadnych takich nowatorskich rozwiązań, czyli nowych proporcji oczywiście, tak jak wspominałem, a także niestety nie ma obsługi HDR. Dla naszego wyświetlacza mamy również dedykowaną zakładkę w ustawieniach systemowych. Jest to oczywiście zakładka, jak sama nazwa wskazuje, wyświetlacz. W tym wypadku mamy na pewno kilka ciekawych możliwości ustawień. Pierwsze ustawienie to jest oczywiście zmiana rozmiaru czcionki. To jest akurat bardzo przydatne, ponieważ według mnie domyślne ustawienie jest to niestety ta czcionka według mnie troszeczkę za duża. Natomiast jeśli ktoś miałby problemy ze wzrokiem, to jest akurat bardzo fajne rozwiązanie, że rzeczywiście możemy sobie rozmiar czcionki tutaj zmienić. Mamy również zakładkę ochrona wzroku, jest to nic innego jak swoistego rodzaju filtr światła niebieskiego. Po włączeniu tej opcji możecie zwrócić uwagę, że ekran przybiera bardziej ciepłe odwzorowanie kolorów, przez co używając urządzenia po zmroku ekran nas po prostu nie razi. Oczywiście możemy sobie siłę tego trybu ustawić tutaj, jak on ma działać. Możemy również uruchomić sobie ten tryb w formie harmonogramu.
czyli w widełkach wybranych godzin, tak więc to jest jak najbardziej fajna sprawa. I również bardzo fajnym rozwiązaniem jest to to, że kiedy przejdziemy sobie do zakładki temperatura barwy, również możecie zwrócić uwagę, że możemy tutaj ustawić domyślne ustawienie ciepłe, do ustawienia także zimne odwzorowanie, jeśli chodzi o temperaturę barw i również możemy sobie to wszystko manualnie wyregulować, tak więc naprawdę ogromny plus za to dla P10. Na pokładzie P10 znajdujemy baterię 3200 mAh, obsługuje ona szybkie ładowanie od Huawei i w zestawie dostajemy ładowarkę, a także kabel obsługujący to szybkie ładowanie i muszę Wam powiedzieć, że urządzenie poprzez tą fabryczną, oryginalną ładowarkę ładuje się naprawdę bardzo szybko do pełna. Mamy oczywiście tutaj złącze USB-C, natomiast odnośnie jeszcze tego szybkiego ładowania zauważyłem to, że podłączając sobie P10 pod powerbank obsługujący szybkie ładowanie od Qualcomma, czyli Quick Charge 3.0, również w tym wypadku P10 wyświetliła mi to, że jest ładowana bateria w tym wypadku również w formie szybkiego ładowania. Natomiast już ta prędkość ładowania nie była aż tak porywająca, jak to się ma, jeśli chodzi o ładowarkę oryginalną. Jeśli chodzi o same wyniki czasu pracy na jednym ładowaniu, jestem tutaj naprawdę całkiem, całkiem zadowolony. Większość czasu używałem ekranu przy 50% mniej więcej, jeśli chodzi o jasność, i same wyniki są naprawdę całkiem w porządku, ponieważ na LTE uzyskałem spokojnie wynik ponad 4 godziny na podświetlonym ekranie. Natomiast na sieci Wi-Fi tutaj spokojnie ponad 5,5 godziny na podświetlonym ekranie, tak więc według mnie są to naprawdę jak najbardziej fajne wyniki. Przechodzimy do omówienia systemu. Jeśli chodzi o procesor, na pokładzie P10 znajdujemy Kirin 960, jest to procesor ośmiordzeniowy, 4 rdzenie taktowane 2,4 GHz, 4 kolejne rdzenie taktowane 1,8 GHz. Mamy również układ graficzny Mali G71 MP8, mamy w tym wypadku 4 GB pamięci RAM, 64 GB jeśli chodzi o pamięć wbudowaną, z możliwością rozszerzenia o karty microSD do pojemności 256 GB. Mamy również Androida Nougat wraz z nakładką Emotion UI w wersji 5.1. Mamy również w tym wypadku 24-bitowy przetwornik audio i przyznaję, że jeśli chodzi o to, jak P10 gra w słuchawkach, szczerze Wam powiem, że tutaj nie ma nic porywającego. Odnośnie wydajności w grach, standardowo pograłem sobie w grę Gear Club. Gra działała naprawdę świetnie i wydaje mi się, że Kirin 960 jest to jednostka, która na pewno pozwoli nam pograć w te bardziej wymagające tytuły, tak więc z tym tutaj na pewno nie będzie problemów, oczywiście biorąc pod uwagę to, że jest to najnowszy flagowy model od Huawei. Odnośnie działania na co dzień muszę Wam powiedzieć, że interfejs radzi sobie tutaj naprawdę niesamowicie szybko, dosłownie pływa to wszystko i naprawdę aplikacje uruchamiają się bardzo szybko.
Nie ma tutaj naprawdę żadnych problemów z płynnością, tak więc muszę Wam powiedzieć, że jest naprawdę pod tym względem tutaj świetnie. Natomiast co zauważyłem, to to, że kiedy wykonałem sobie bardzo prosty test, uruchomiłem sobie mniej więcej kilkanaście aplikacji w tle, po prostu pod rząd i wróciłem sobie poprzez ostatnio otwarte aplikacje do pierwszej aplikacji, jaką uruchomiłem. I niestety w tym wypadku zauważyłem, że te aplikacje nie są jakoś super długo trzymane w pamięci, tak więc tą kwestię na pewno miejcie na uwadze. Natomiast odnośnie samej płynności działania jest tutaj naprawdę doskonale. Przechodzimy do omówienia aparatów P10. Na pokładzie tego smartfona znajdujemy dwa obiektywy aparatu głównego. Pierwszy obiektyw jest to 12 megapikseli, drugi obiektyw monochromatyczny jest to 20 megapikseli, oba o jasności f2.2. Urządzenie wspiera optyczną stabilizację obrazu, która radzi sobie tutaj naprawdę dość przyzwoicie. Mamy laserowy autofokus wraz z detekcją fazy. Nie zauważyłem niestety tego, żeby urządzenie miało w tym wypadku automatyczny tryb HDR i to jest na pewno spora szkoda. Urządzenie może również nagrywać filmy 4K przy 30 klatkach na sekundę, a także filmy Full HD przy 60 klatkach na sekundę. Natomiast jeśli chodzi o aparat przedni, znajdujemy tutaj aparat 8 megapikseli, jasność f1.9, czyli na pewno obiektyw dużo jaśniejszy w stosunku do tego, co mamy, jeśli chodzi o dwa aparaty główne. Szczerze Wam powiem, że selfiaki wychodzą naprawdę całkiem w porządku. Bardzo ciekawym rozwiązaniem na pewno tutaj jest to, że mamy tryb portretowy. Urządzenie potrafi nam rozmywać tło, które jest za nami, natomiast robi to w sposób trochę taki sztuczny. Muszę Wam powiedzieć szczerze, że to jest na pewno trochę sztuczne, ponieważ niejednokrotnie robiąc zdjęcie selfie wraz z tym trybem portretowym uruchomionym, niestety rozmywało mi trochę włosy, ucinało mi na przykład ucho, część tutaj elementu nie była dobrze rozmyta, tak więc szczerze Wam powiem, że to jest taki trochę pic na wodę i generalnie nie jestem zwolennikiem tego typu trybu. Natomiast ogólnie ujmując, zdjęcia typu selfie wychodzą tutaj naprawdę w bardzo dobrej jakości. Odnośnie fotek z aparatu głównego muszę Wam powiedzieć, że jest tutaj naprawdę całkiem nieźle. Natomiast na minus na pewno muszę zaliczyć to, że mamy tutaj jasność tylko f2.2, przez co w stosunku do smartfonów flagowych innych producentów jest to naprawdę dość ciemny obiektyw. Przez co kiedy robimy zdjęcia nocą, one są całkiem w porządku, natomiast wydaje mi się, że trochę niestety odstają od konkurencji. Ze względu na to, że oczywiście tutaj do matrycy wpada mniej światła i za sprawą tego oczywiście te fotki niestety nie są do końca super odwzorowane. Natomiast zdjęcia przy dobrym oświetleniu są naprawdę świetne. Dobra szczegółowość, urządzenie nie ma problemów, jeśli chodzi o ostrzenie na przedmioty nawet z bardzo bliska. Zauważyłem to, że oczywiście w trybie portretowym, ponieważ tryb portretowy jest również dostępny dla aparatu głównego, zauważyłem to, że w tym trybie Kolory niestety są w tym wypadku dość mocno podbijane i trochę już można powiedzieć nie do końca naturalne, tak więc na pewno tego typu przemyślenie tutaj mam. Natomiast ogólnie wszystkie fotki przy dobrym oświetleniu, jakie zrobiłem, były naprawdę bardzo dobre jakościowo. Urządzenie fajnie rozmywa tło, bez żadnych oczywiście tutaj trybów, tak więc naprawdę z tego jestem tutaj jak najbardziej zadowolony. Oczywiście w tym wypadku możecie również sami sobie zobaczyć, jak te fotki wyglądają, ponieważ w recenzji kilka testowych fotek Wam umieściłem. Sama aplikacja aparatu według mnie jest zaprojektowana naprawdę w dość fajny i przyjazny dla użytkownika sposób. Jeśli chodzi o górną tutaj część tej aplikacji, mamy oczywiście możliwość zarządzania działaniem diodą LED, mamy również możliwość przejścia do trybu małej przysłony, czyli oczywiście możemy sobie wyostrzyć na przedmiot z bliska i wtedy mamy wszystko rozmyte w tle, tak więc jest to jak najbardziej fajna sprawa. Mamy również wspomniany wcześniej tryb portretowy, mamy również bardzo fajną funkcję, która pojawiła się na pół godziny przed nagrywaniem tej recenzji, ponieważ przyszła aktualizacja, która wnosi taką funkcję jak, zwróćcie uwagę, ruchome zdjęcie, czyli dobrze znane rozwiązanie z iPhone'ów, kiedy robimy zdjęcie, urządzenie zapisuje w formie filmu to, co się działo na chwilę przed i po zrobieniu zdjęcia, tak więc jest to jak najbardziej fajna sprawa. Mamy oczywiście możliwość tutaj przełączenia się pomiędzy aparatem przednim, a także aparatem głównym. Z prawej strony możemy wysunąć ustawienia. Ustawienia są w tym wypadku naprawdę całkiem rozbudowane i tutaj w nich możemy się naprawdę całkiem fajnie pobawić, jeśli chodzi o ustawienia naszego aparatu. Natomiast z lewej strony możemy wysunąć różne tryby. Te tryby możemy dowolnie sobie przemieszczać. To jest akurat fajne, ponieważ możemy te tryby jak najbardziej przenosić i nie ma z tym najmniejszego problemu. Mamy tryb zwykłego zdjęcia, tryb wideo, tryb HDR, tryb panoramiczny. Te panoramy niestety nie są jakoś tutaj super łączone i to również zauważyłem. Mamy również możliwość przejścia do trybu monochromatycznego i te fotki w trybie monochromatycznym naprawdę potrafią wyglądać dosłownie wyśmienicie. Mamy również tryb nocny, malowanie światłem, tryb poklatkowy, zwolnione tempo, możemy nanosić również znak wodny, notatka audio, skanowanie dokumentów, możemy również na nasze fotki nanosić filtry. Przejdźmy do podsumowania recenzji Huawei P10. Generalnie rzecz ujmując, jest to naprawdę bardzo przyzwoity smartfon. Mamy tutaj fajne wykonanie, dość dobry aparat, świetny ekran, fajną nakładkę systemową. Natomiast według mnie Huawei, jeśli chodzi o P10, zachował się zachowawczo i trochę zbyt zachowawczo, ponieważ P10 nazwałbym tak naprawdę ewolucją P9, raczej wersją rozwojową P10, a nie właśnie jako model P10. I muszę Wam powiedzieć, że sama cena na start też jest dość wysoka w porównaniu do tego, co P10 oferuje w stosunku do konkurencji, ponieważ w tym roku LG, a także Samsung poszli naprawdę bardzo do przodu, jeśli chodzi o flagowe modele, a P10 zdaje się troszeczkę niestety zostawać w tyle. Dzięki za obejrzenie tej recenzji. Jeśli ta recenzja Wam się spodobała, zostawcie koniecznie łapkę w górze. Natomiast ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.